No siemaneczko, witam Was serdecznie. Dzisiaj dość wyjątkowy dzień w moim przypadku. Aktualnie jestem na szkoleniu w Warszawie. No i nie mogło się obejść bez łowienia ryb w naszej pięknej Wiśle. Pierwszy raz tutaj jestem, nie mam pojęcia, na co liczyć. Zadowolę się choćby małym braniem, choćby małym stuknięciem, czymkolwiek. Sam fakt łowienia w tej rzece <laughs> już mnie mega ekscytuje. Zobaczymy, właśnie się przedzieram nad rzekę. Myślę, że nie będę przedłużał. Życzę Wam miłego oglądania. Widzimy się już nad rzeką. Słuchajcie, coś siedzi. Pierwsza rybka. Ale jebą. Jest coś, słuchajcie. I to nie mało ryba będzie. Mam rybę. Bardzo dobra ryba. Jo!
Oj. <laughs> O kurde.
Jaje! Ale bestia!
Mogę fotkę?
No śmiało. Dobra. Słuchajcie, po długich przeprawach udało mi się gdzieś tam dostać <laughs> na jakąś główkę, ale powiem szczerze, że wszędzie jest pozostawiane. Miałem problem, żeby w ogóle jakiekolwiek miejsce wytypować. Odwiedziłem dwie główki, które były zajęte. Prawdopodobnie to będzie wyglądało tak, że będę stał w jednym miejscu. No i spróbuję coś tam złowić, nie? Troszeczkę grubszy sprzęt dzisiaj. Jakieś delikatne łowienie zostawię sobie na inny dzień. Dzisiaj chcę skupić się na jakiejś większej rybie. Fajnie by było, jakby się sandacz zameldował. No ale powiem szczerze, że dzisiaj cokolwiek, choćby jedno branie płotka za kapotę też nie ucieszy. No dosyć głęboko, więc jakaś ryba powinna być. Sporo ludzi tutaj łowi, więc musi być jakaś rybka. Czy ja będę miał dzisiaj szczęście na złowienie czegokolwiek? Sami zobaczycie. Słuchajcie, coś siedzi. Pierwsza rybka. Walczy jak okoń. Nie wiem, co to jest. Ty, coś jest. Długo nie musiałem czekać. Ło, jaki kaban, słuchajcie. Ale okoń. Ło, zobaczcie, jakiego konia złowiłem. O, wypluł jakąś przynętkę jeszcze. Ło, ale piękny okoń. Halo. Szczerze, to mogę łowić takie okonie, a nie sandacze. Piękna sprawa. Myślę, że taki trzydziestaczek lekko. Pierwsza warszawska rybka. Oby tak dalej. Mega. Ląduje w wodzie oczywiście. Wypuszczamy. Coś niesamowitego. Zobaczcie, jaki piękny.
Ło, ale chlasnął. Mega branie. Miałem już zmienić przynętę, ale kanibalek dał radę. Piękna sprawa. Mega okoń, mega branie. Super. Rzucamy dalej, może jeszcze jakiegoś tamtąd wyciągnę. Bardzo powolne prowadzenie. No i dało efekt. Zobaczymy, są okonie, będą inne rybki. Nawet nie wiecie, jak się jaram, słuchajcie. Pierwsza warszawska ryba. Totalnie jestem nieprzygotowany. Znalazłem to miejsce na mapie. Miałem ochotę połowić właśnie niedaleko bulwarów. Jestem po drugiej stronie. No pięknie, pięknie. Już mi wystarczy. Ale zobaczcie. Ogona nie ma. Drugie branie w bardzo krótkim czasie. No może trafiłem w dzień, w którym coś będzie się działo. Spróbuję znaleźć kolejnego, ale podejrzewam, że może być problem. To nic, założymy policjanta tym razem. Może się skusi na policjanta. Jak nie, to poszukam w pudełku. Powinienem jeszcze takiego mieć. Słuchajcie, mega. Bardzo mocne branie. No liczę na sandacze. Kurde. Coś pięknego. Tyle się dzieje. Krótko jestem. Drugie branie. Bardzo mocne. Jestem tak podekscytowany dzisiejszym dniem. Oho. Jakaś gałąź się zaparkowała. Co to jest? Żyłka. Jakąś żyłkę trafiłem. Chyba się nie uda mi jej zerwać. Kurde. Chyba będzie strata. Kurde. Jest coś, słuchajcie. I to nie mała ryba będzie. Nie wiem, co to jest, ale rybsko. Co to jest? Sumek. Fuck. Uff. Ale uderzył. Mały sumek, słuchajcie. Myślę, że się nie wypnie.
A właśnie tutaj. Liczyłem na coś innego, ale mały sumek też spoko, ratuje sytuację. Słuchajcie, nie wiem jak to będzie widać, ale mamy to, coś większego. Nie jest to jakiś duży sumek, ale jest. Warszawska Wisła dała mi rybkę. Piękna sprawa. Mega uderzenie, aż się dosłownie obudziłem. Miałem już się składać, jechać, bo nic się nie działo, ale mamy to. Większa rybka siadła. Oczywiście, co? Wypuszczamy ją do wody. Mam nadzieję, że coś zobaczycie, ale coś niesamowitego. Patrzcie na to. Sumek z warszawskiej Wisły. Poszedł. Ha, ha, ha. Mamy to, mamy to. Właśnie włączyłem tryb nocny. Pierwszy raz tego używam. Nie mam pojęcia, jak to będzie wyglądało. Jeśli średnio najeżdża, to musicie mi wybaczyć. Żadnej latarki czołowej, nic. Mega, słuchajcie. <laughs> Wisła mi dała. Kurczę, znowu miałem jakieś branie. Wisła mi dała rybkę. Nie był to duży sumek, ale i tak jestem przeszczęśliwy. Coś niesamowitego. Tym bardziej, że dawno złowiłem jakąkolwiek większą rybkę niż okoń, a na tej wędeczce takie branie to marzenie. Wolałbym sandacza, no ale nie będę marudził. Jest ryba, ja bawię się dalej. Miałem jechać do domu, ale jeszcze chwilę zostanę. Poświęcę na łowienie jeszcze z pół godzinki maksymalnie i będę wracał. Tym bardziej, że klimacik zrobił się jeszcze fajniejszy, ciemno, pięknie oświetlony most. Super sprawa. Kurde! Ale branie! Ale zamurowało coś. Nie mam pojęcia, co to było. Delikatne cyknięcie, myślę, że sandacz. Ale zamurował. Za słabo hamulec. Pff, możliwe, że to było jedyne branie, które spartoliłem. Ale lipa. No nic, spróbuję dalej. Może jeszcze coś mi się uda tutaj dorwać. Kurde, za słabo hamulec miałem. Zakręcony. Ale lipa. Kurde, tak odwalić. No nic, jeszcze tu postoję. Ale już jestem załamany. Dosłownie. To już
A tak to w Warszawie
mam rybę. Dobra ryba. Jest ryba, no. Dobra ryba. Bardzo dobra ryba. Będzie sumek prawdopodobnie.
A ciężką gumę jakąś?
No. Nie mam pojęcia, co to jest, ale będzie dobra rybka. Kurde, już miałem jechać. Albo coś podhaczyłem za bok, bo dziwnie idzie.
Puszczam. Na razie ciągnę. Nie walczy, nic nie walczy. Chyba za bok coś złowiłem. Albo patyk. <laughs> Co jest?
Nie walczy?
Nie, dosłownie ciągnę. Możliwe, że sandacz jakiś, ale nie mam pojęcia, co to jest.
Dobrać?
Co, czekaj, coś podhaczyłem chyba, wiesz? Ty, to nie jest sumek. To będzie sandacz za kapotę i to jaki, zobacz. Jo! Nie, leszcz!
Oj, nie! Leszcz! <laughs> O kurde!
Jaje! Ale bestia!
Mogę fotkę?
No śmiało. Ale rybson.
Jezus Maria!
Ale kaban. Waży na pudełko.
Ale bydle.
Serio?
Nie. <laughs>
Nie dobra, no się cieszę, no. Niby się za kapotę nie liczy, ale okej, dobra. I to ja za płetwę dolną złowiłem, zobacz.
No to mi się za kapotę jeszcze nie zdarzyło nigdy.
No ja w tym roku mam szczęście do tych Spokojnie. A, się jeszcze zakułem. O masakra, słuchaj. Grubo. Kapociak to kapociak. Ale kawał bestii. Myślałem, że sandacz, bo mega murował. Na koniec <laughs> oczywiście musiałem złowić sandaczyka za kapotę. Mega rybka. Dzięki bardzo. Wypuszczamy oczywiście. Zobaczcie, piękna sprawa. No chyba rekordowy.
Oj, oj, oj.
Rekordowy. Popłynie czy nie? Coś chyba mu się w głowie zakręciło. Potrzymam go trochę w siatce. Może się uda. Spróbuję. O, chyba pójdzie. Dobra, pójdzie. Nie płynie, no. Poszedł. <laughs> Mega sprawa, dzięki bardzo.
No.
No i tak chyba dzisiaj skończę. Tym razem tak nietypowo, bo z samochodu, ale to tylko dlatego, że skończyła mi się bateria, kabel od <laughs> powerbanka jest uszkodzony, musiałem gdzieś go przyciąć i niestety nie miałem jak doładować kamerki. Nic już później się nie działo, zero brań, tak naprawdę przyszedł jeszcze chłopak, troszeczkę porozmawialiśmy, okazało mi się, że trochę średnio miejsce dobrałem, ale jak na pierwszy raz i tak jest spoczko, sporo brań, jakieś tam rybki wyjechały, Wisła, że tak powiem, wynagrodziła. <laughs> Ten leszcz za kapotę to po prostu coś niesamowitego. Mam nadzieję, że ten film nie był zbyt chaotyczny i jeśli wytrzymaliście do tego momentu i Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, komentarz, dajcie znać, jak u Was rybki. Więc trzymajcie się cieplutko, do zobaczenia w kolejnych materiałach. Cześć!